Się, że częściowo tak jest.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dwudziestym ósmym odcinku nagram dla was grę pod tytułem The Backrooms Multiplayer. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Musi, pozdrawiam Gabrysię Parońską, pozdrawiam Scramblinga, pozdrawiam Mawira, pozdrawiam Jonę, pozdrawiam Mawira, pozdrawiam yy, Gabrysia, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Achajna, pozdrawiam Agiela, pozdrawiam Mateusza Sieżana, pozdrawiam Wintonka, pozdrawiam Ksągowca, pozdrawiam Memfisto, trenera Siły, pozdrawiam Adriana Wołomuńskiego, pozdrawiam Szarka Szarka, pozdrawiam Kinga Gorską, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Elwa Dokądziecimana na kółkach, pozdrawiam Cynamona, pozdrawiam Driftka, pozdrawiam Asasina, pozdrawiam Przygodę, pozdrawiam Adama Zdrójkowskiego, pozdrawiam Mateusza Kubiaka, pozdrawiam Drakona Kubiaka, pozdrawiam Nixona, pozdrawiam Szypę, pozdrawiam Łukasza Zarębę z Pokrzywnicy, pozdrawiam Klaudię Uwu, pozdrawiam El Papi, pozdrawiam Grubego, pozdrawiam Marcina K, pozdrawiam Ewelek tysiąc dwieście trzydzieści cztery, pozdrawiam M K, pozdrawiam Hajsus Delf, pozdrawiam Olkę, pozdrawiam Dominika P, pozdrawiam Doomslayer Pro, pozdrawiam Konto Podłoga Memy pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt dwa, pozdrawiam Pociek, pozdrawiam Kiśla, pozdrawiam Przemsonzona, pozdrawiam Wic, pozdrawiam Dajkusy, pozdrawiam Jowitę, pozdrawiam Nazca, pozdrawiam Gnaciora, pozdrawiam Staśka, pozdrawiam Pawła, pozdrawiam Igora, pozdrawiam Zbyszka, pozdrawiam Kacieja, pozdrawiam Achajna, pozdrawiam Ksajo, pozdrawiam Cichutki U W, pozdrawiam Cichy Podłogę M i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz wybieramy sobie tą mapę, którą ja chciałem wybrać, czyli, czyli Kitty House. Wy wiecie, że w tym tygodniu gramy przeciwko Holandii, więc stawiamy na trzy do jednego dla naszych i tyle. Dobra, szukamy zabawek, widzowie, moi drodzy. Od tego pokoju zaczynamy, obok kanapy przechodzimy i idziemy dalej. Otwieramy sobie tutaj przejście. Otwieramy sobie przejście do łazienki. Tutaj nic nie ma. Patrzymy, czy jest coś pod krzesłami. Też nic nie ma. Szafek nie mogę otworzyć, ani zmywarki też nie mogę uruchomić. To idziemy tutaj dalej. Te backroomsy naprawdę mi się podobają. I tyle. Tutaj trzeba zajrzeć w szafki, ale nic tutaj nie ma. Sprawdzimy, czy coś jest tutaj.
Tutaj też nic nie ma. Teraz zajrzymy sobie do tego pokoju. No, on tam jest. Dobra. To my idziemy sobie do pokoju dalej i tyle. Dzisiaj szukamy tylko piętnaście zabawek. I mamy jedną z piętnastu, które muszę znaleźć. Jeszcze czternaście do znalezienia mamy tutaj. Pod łóżkiem nic nie ma. Teraz lecimy dalej, a nie, za niedługo jeszcze nagram dla was The Backwoods Survival Horror, taką grę horrorową. To to też jest horror, ale jeszcze da się przeżyć. Mimikra czy tamten horrorfilm to dopiero było straszne, więc było warto obejrzeć horrory na moim kanale. Mamy tutaj rysunek z drzewkiem, kwiatkami, słońcem zachmurzonym i chmurami. Dobra. Tutaj nic nie ma, ale zazwyczaj tutaj się coś respi, jakaś zabawka lub coś innego się pojawia. Oj, proszę. Mamy tutaj jakieś dwie zabawki.
No i chmury i przelotny deszcz pojawią się także na Pomorzu
Tutaj nic nie ma. I dalej nic nie ma. Szukamy, szukamy, a tutaj nic. Zajrzymy do naszego plecaka. Mamy trzy znalezione zabawki i tyle.
Jedynie na Dolnym Śląsku.
Może jak tu się z powrotem wrócę, to w... i okrążę te wszystkie pokoje, to wtedy będę miał te zabawki.
Wiatr silniejszy w pasie nadmorskim i w czasie burz, a ciśnienie
Cztery zabawki, dobrze.
W kolejnych dniach poprawa pogody. Na przeważającym obszarze sporo pogodnego nieba i jeszcze tylko przelotnie popada w piątek na Podlasiu, a w sobotę
Dobra, okrążyłem tutaj te pokoje i nadal nic nie znalazłem, więc no to trudno. I pozdrawiam Antka Edica, który super nutę wykonał na YouTube. Jeszcze jakieś obróbki trzeba zrobić z tymi miniaturkami do różnych filmików i będzie ok. No. Do tych moich filmików oczywiście, bo jego filmiki też są ekstra, nawet bez tych miniaturek. Nie są zarąbane, tylko po prostu są fajne i tyle. No. Hej, zobaczcie widzowie, zablokowałem się.
Na świecie bardziej Velo można zyskiwać wielokrotnie.
Oj, dawno w to nie grałem, widzowie, dawno, dawno, powtarzam jeszcze raz, dawno. I nie ma jej, i nie ma go tu. O, cześć Kitty.
Kiedy Zosia podrosła, w domu Pojawiła się do telefonu.
Spamiętam wszystko, gdzie co jest i to znajdę i tyle. Nawet do trzynastu minut. Szukamy trochę szybciej. Piąta zabawka.
Znowu niedomyte naczynia? Co się zdarza, gdy używasz twardej tabletki do zmywarki? Dlatego zamień tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia.
No, tu jest tylko bo ona jeszcze czeka na to. Obmyje się to woda z
Bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania.
Ale jakby się
Istnieją skomplikowane sposoby, by wypełnić dom długotrwałą świeżością.
Dobra, przyspieszę to trochę tempo, bo widzę tutaj to trochę za wolno idę. A powinienem szybciej coś znajdowywać. Znajdowywać i tyle. Proszę. Siódma zabawka. Jeszcze osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Jeszcze osiem zabawek zostało. O. Tutaj nadal jest ten Slenderman. Nie przeszkadzajmy panu. Przepraszamy bardzo, panie Slendermanze.
Bank nie tylko na kamień.
Tutaj nic nie ma, a zawsze tu coś było. Chyba. Tak tylko mogę strzelać.
Ja też nie muszę. Mam Civic Bank, który usuwa sto procent kamieni.
Nie mówiąc już o codziennych zadłużeniach.
Civic Bank nie potrzebuje.
Dalej nic nie ma, zawsze tu się coś respiło. Kurde. Jest tutaj pszczółka. Dobrze. Kolejna zabawka jest tutaj. Wybaczcie za hałasy, ale to mój kuzyn mi tak hałasuje.
Na dzieci w przydać marzy mi się jest jedna pożyczka z Alior Banku. Do tego łatwo sprawdzić się rata w telefonie. Rzeczywista roczna stopa oprocentowania dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Alior Bank.
Powiedzą, kto krzyczy.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku nasennego Deblinax.
Na program zaprasza sponsor, producent odżywczych kremów.
Teraz częściej tutaj się coś respi, a nie w tamtym pokoju.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność.
Tutaj nic nie ma, bo tutaj w ogóle nic nie było.
Ale takie pani opinie na to może być nie ciepłe.
Nie ma.
I później będzie
Ło, widzowie, ale szybkie tempo nabrałem, zobaczcie. Tutaj jeszcze nic nie ma. I tu nadal nic nie ma. A zawsze tutaj jak chodziłem, to respiły się te zabawki w tym miejscu, a teraz respią się w ogóle w jakimś innym pokoju i ciągle muszę szukać, a szukać. Zlew w porządku, ubikacja w porządku. No to tutaj jest wszystko ok. Czy nie ma tutaj jakichś niedogodzeń? Lodówka jest postawiona dobrze, szafki zamknięte, zmywarka wyłączona, ławki dobrze postawione. No to tutaj wszystko jest ok. Więc tutaj potwierdzam, że nic się podejrzanego nie dzieje. Tutaj nic nie ma, a zajrzmy jeszcze tutaj do tego pokoju. Papier stoi tam, gdzie stoi. Zmywarka jest wyłączona. Sedes, deska od sedesu stoi. Wanna jest wyłączona, łóżko pościelone, rysunek z domkami i chmurami, z dziećmi i różnymi kwiatkami jest ładnie namalowany. Tutaj szafa jest zamknięta, lampa jest włączona, szafki te mniejsze są zamknięte, krzesło postawione, więc tutaj jest wszystko ok. To możemy lecieć dalej. Rysunek ładnie namalowany. Tutaj też nic nie ma, ale zawsze tam się respiło, a teraz się respi o właśnie tam. Dobra, wszystko ładnie powieszone. Było w dodatku dwie zabawki. Niedługo będziemy kończyć filmik, jak jeszcze trzy zabawki dla was znajdę, bo ten pokój bardziej mi się podoba niż tamte, bardziej straszniejsze. Więc po prostu muszę wyeliminować nieporządek i tyle. O, właśnie tutaj mamy misia. Trzynasta zabawka. Postanowiłem, że taki challenge zrobię do piętnastu zabawek i szybko skończę filmik. I tyle. Dobra, przechodzimy przez te drzwi na spokojnie. Nadal nic tam nie ma, a zawsze tam się coś respiło. Może jeszcze raz zajrzymy do tego pokoju. Wszystko ładnie postawione, tylko klapa nie opuszczona, ale to to mnie nie boli. Więc tutaj jest wszystko ok. Bo zawsze trzeba było potwierdzić, czy wszystko jest dobrze ustawione i takie tam, i czy był porządek. Chyba ostatnia zabawka. Nie, przedostatnia, czternasta zabawka, więc idziemy dalej. Tutaj zawsze się coś respiło. W ostatnich odcinkach pokazywałem wam zresztą, że te zabawki właśnie najbardziej w tym pokoju się pojawiały, a teraz pojawiają się gdzie indziej. O co tutaj chodzi, to ja nie wiem. Może twórcy zmienili widoczność tych pluszaków i po prostu one pojawiają się gdzieś indziej. Dobra, to była moja ostatnia zabawka. No widzowie, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z The Backrooms Multiplayer, ze zbierania zabawek, to wiecie co robić. Dawaj piętnastu zabawek, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, pa mordy, życzę wam miłego dnia, pa pa. Pozdrawiam was Paweł Wicki Gamer i życzę wam miłego dnia, pa pa.